To Inazuma Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na sto procent! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go, dziś wygramy mecz! Tak!
Cały klub piłkarski Raimona walczy z organizacją, która chce wyeliminować futbol poprzez modyfikację linii czasu. Więc przenieśliśmy się w czasie, aby stworzyć najsilniejszą jedenastkę wszechczasów.
Co się ze mną dzieje? Nic nie rozumiem.
Na moje oko zaczynasz ewoluować. Stajesz się jednym z dzieciaków hiperewolucji.
Kim jesteś?
Kim jestem? Umówmy się, że przewodnikiem.
Ale w jakim sensie przewodnikiem? Do czego masz mnie doprowadzić?
Wkrótce się dowiesz. Na razie ścigaj Raimona i rozwijaj się. Czas pokaże, jakie odpowiedzi będą ci dane.
Oto on, Ryoma Sakamoto!
Co? Dobrze słyszę, Zhuge Liang to tak naprawdę kobieta?
My byliśmy równie zaskoczeni, co ty, Eugene.
Mhm. A Liu Bei? Opowiedzcie, jaki był naprawdę Liu Bei.
Wiesz, Liu Bei był zabawnym gościem.
Fakt, ale był też wspaniały.
Tak.
Mhm.
Ale super! J P, przeszedłeś z nim Mix i Maxa?
Tak, z małą pomocą. Dałem radę.
To wspaniale. W takim razie zakładam, że jesteś o wiele silniejszy niż do tej pory.
Dziękuję za te słowa. To bardzo miłe.
Niesłychane. O, Aitor, masz dla mnie ich autografy, jak obiecałeś?
E, przepraszam, zapomniałem.
Eee, mogłem się spodziewać.
Jaka pilna sprawa?
Co takiego się wydarzyło?
Axel poprosił, żebym coś przekazała panu Evansowi. To zdjęcie.
Świetnie, chłopak się spisał.
Kto to jest?
Przedstawiam wam Ryumę Sakamoto.
Co? Ryumę?
Kolejnym celem jest Ryoma Sakamoto?
To piąty zawodnik z najwspanialszej jedenastki.
Jest przebiegły i umie stworzyć pomost między atakiem i obroną. To również pomocnik o wielkim sercu.
Wiadomo, że pomocnikiem. Mam podobnie na imię, więc jestem idealnym kandydatem, prawda?
W porządku. To będzie twój cel, Ryoma Nishiki.
Ekstra!
Ale u schyłku okresu Edo czeka nas jeszcze jeden cel.
Jeszcze jeden gracz?
Zgadza się. To mistrz walki mieczem, Soji Okita.
Soji Okita?
Szósty zawodnik. Może atakować z prędkością błyskawicy. Żadna drużyna nie może się bez niego obejść. Genialny napastnik.
Chwila, chwila! Ja znam to nazwisko. To przecież mistrz walki mieczem i dowódca pierwszego oddziału Shinsengumi.
Tych Shinsengumi? O ile dobrze pamiętam, był bezpośrednim wrogiem Ryumy. Przykro mi, nie pozwalam na to.
Co takiego? Przecież Shinsengumi byli wojownikami, którzy bronili szogunatu i Kyoto. To byli prawdziwi mężczyźni, nie to co ty.
Hmm. Zaraz, mistrz walki? I napastnik? Chodzi o Wiktora? Hmm? Roma i Jade, imponujące. Widać, że oboje uwielbiacie historię Japonii.
Jestem ekspertem w kwestii Ryomy.
Ja znam się na Mito Komon, na Shinsengumi, Oka Ichizen oraz...
Mowa o serialach historycznych i minionych epokach.
Czyli Ryoma Sakamoto i Soji Okita rywalizowali ze sobą?
Obaj żyli w czasach, gdy społeczeństwo japońskie było bardzo podzielone. Było wiele konfliktów, zwłaszcza w kwestii przyszłości kraju.
Czyli u schyłku Edo musiało być naprawdę gorąco!
To brzmi ekscytująco, prawda, Arion?
Mhm.
A oto uczestnicy kolejnego skoku. Fei, Roma, Arion, Ricardo, Gabriel, J P, Aitor, Lucian, Goldie, Wiktor, Sol. To już wszyscy.
Tak! Artefakt poprawnie umieszczony. Pora wyruszać! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Skok w czasie!
Kochani, schyłek okresu Edo! Ale się cieszę!
Gdzie mamy znaleźć naszych bohaterów?
Soji Okita powinien być teraz na posterunku policji Shinsengumi.
Ryoma Sakamoto będzie wyzwaniem.
Dlaczego? To oni nie trzymają się razem?
Chyba sobie kpisz! Od razu ruszyliby na siebie z mieczami i walczyli zaciekle!
No, w takim wypadku i tak to Ryoma byłby górą.
Nie mamy czasu do stracenia. Rozdzielmy się na dwie grupy.
Dobrze.
Chętnie.
W takim razie ja będę szukać Ryumy Sakamoty.
Soji Okita jest mój.
No dobrze, zgoda. W takim razie Roma oraz Ricardo, Arion, J P, Sky, Rosie, Lucian i ja będziemy szukać Sakamoty.
Soji Okita będzie nasz. W grupie jest Gabi oraz Sol, Aitor, Goldie, Jade, Victor i oczywiście ja.
Rozpoczynamy naszą misję!
Tak jest! <laughs> Soji Okita, muszę się z tobą spotkać. On był wspaniały. Co prawda chorował, ale i tak całkowicie poświęcił się szogunatowi. Niezwykle szlachetny wojownik.
Chorował?
Podobno na gruźlicę i odszedł w młodym wieku, ale i tak osiągnął tyle, że zapisał się w historii. Szkoda tylko jego wybitnego talentu.
Niektórzy uważają, że wcale nie był tak utalentowany, jak opowiadasz.
Aitor!
Hmm, myślę, że wkrótce się przekonamy.
To prawda.
Chodźcie za mną.
Chcesz powiedzieć, że wiesz, gdzie go szukać?
Ni w ząb. Idziemy przed siebie, prędzej czy później się znajdzie.
To improwizacja, a nie dobry plan.
No?
Saitania, zaczekaj! Zatrzymaj się! Nie uciekniesz nam!
Niech mnie ktoś zatrzyma, błagam!
To człowiek?
Zbliża się do nas.
Uciekajmy!
Nie! Zatrzymam go!
Ajajajajajaj. To chyba ta amerykańska gra w kręgle, o której parę razy słyszałem.
Amerykańska?
Amerykańska.
Miło, ale złaź ze mnie! Ja tu ledwie zipię!
O, wybacz proszę.
Jesteś cały, Saitania?
O, Nakaoka! Nic się żadnemu z was nie stało?
Niedobrze. Teraz was mamy!
To są miecze! Prawdziwe i bardzo ostre!
Racja, Sky.
Nadszedł wasz koniec!
Schowajcie te wasze tępe katany i zmykajcie! Z moim potężnym brzuchem nie macie szans!
Nie kpij sobie z nas!
Ale super! Jego brzuch jest bronią.
<laughs> Naprawdę zabawna sytuacja.
Widzicie? Skuteczna i niezawodna broń!
Chwila!
Hej, to przecież...
Domena Zanarka.
Walka na miecze nie jest już w modzie.
Bądź tak łaskaw i mów, o co ci chodzi, dobrze?
Lepiej się nie wtrącaj.
Jesteś ich zwolennikiem albo przyjacielem?
Tryb pocisku.
Nie będą się nam już napraszać. Teraz pora na futbol.
Że jak? Czyli co? O co tu właściwie chodzi?
Sprawdzimy, jak sobie teraz poradzicie.
Tryb tworzenia boiska.
Na czym polega ten futbol?
Na zdobywaniu punktów, gdy umieści się piłkę w bramce rywala.
Nic nie rozumiem, ale brzmi ekscytująco.
Wszystko zrozumiesz, jak tylko zaczniemy grę. Kto pierwszy strzeli bramkę, ten wygrywa.
Zgoda.
Gramy!
Powstrzymam was!
Asta!
Nawan!
O proszę, są bardzo zwinni. A na dodatek wyglądają tak uroczo.
J P!
Spokojnie, dam radę! Ha! Mixi Max! Lumej!
Ładnie złapał!
Wspaniała akcja! Brawa, J P!
Widzę, że coraz więcej osób potrafi przeprowadzić Mixi Max. Ale to nie ma znaczenia.
Odpuśćcie! Ja na waszym miejscu nigdy nie szukałbym żadnego Shinsengumi.
Ale dlaczego?
Jeśli Shinsengumi uznają, że jesteście wrogami szoguna, wasz los nie będzie godny pozazdroszczenia.
Nawet noworodki boją się przy nich płakać.
Shinsengumi są ostatnio wyjątkowo drażliwi. Proszę, lepiej uważajcie!
Dobrze!
Dziękujemy panu za pomoc.
Arion!
Stój!
Ricardo!
Roma!
Moja?
Hmm. Hmm.
Zdobędę bramkę! Nie licz na to!
Ale pech!
Zapomnij!
Lucian!
Moja kolej!
Gwiazda ciemnej energii!
Świetnie!
Pięknie!
Juhu! Przepiękne to moje zwycięstwo! Znaczy nasze! Przepiękne to nasze zwycięstwo!
I to według was jest wasz najlepszy futbol?
O co ci chodzi?
W takim razie nasza misja została w pełni zrealizowana.
Niech zgadnę, pojawili się tu tylko po to, by nas przetestować.
Ale jak to nas przetestować?
<laughs> Wiemy wszystko, co chcieliśmy. A teraz pora skupić się na kolejnych punktach mojego planu.
Tryb teleportacji.
Mm. Mm. Zniknęli?
Szybko się przemieszczają.
Tak, i często im się to zdarza.
Fascynujące! Chciałbym tego spróbować!
Pewnie.
Dobrze.
Czy to jego Shinsengumi chcieli dopaść?
Czyżby był przeciwko szogunatowi?
Ale wcale nie wygląda na wroga.
Może to po prostu jakaś znana osoba.
Hej! Słyszycie? To głód!
Sama nie wiem, co o nim myśleć.
Nie mam pojęcia, gdzie może być posterunek Shinsengumi.
Dlaczego w takim razie nie zapytamy kogoś o drogę?
Jak to? Przecież ściągniemy na siebie ryzyko. Słyszeliście tego przechodnia.
Masz rację, musimy działać ostrożnie.
Przepraszam!
Hmm? No!
Słucham cię, dziewczynko.
Czy mogę spytać, gdzie Shinsengumi mają pos...
Nie wygłupiaj się, hej!
A dlaczego szukacie Shinsengumi?
<laughs> Siostra tylko żartowała.
By spotkać Sojiego Okitę!
Pana Okitę?
Dzieciaki, ewidentnie jesteście szpiegami z Satsumy i Choshu. Przyznajcie się!
Co to ma być?
Pan Kondo,
nasz dowódca.
Co się dzieje?
Chcemy się dowiedzieć, czy te dzieciaki są szpiegami.
Bardzo mnie cieszy, że zachowujecie czujność, ale traktowanie dzieci jak wrogów to cios w naszą reputację.
Bardzo przepraszamy.
Natychmiast wracajcie na posterunek.
Rozkaz!
Przepraszam, jeśli was wystraszyli.
Tak szczerze mówiąc, to pan jest straszniejszy.
Hmm?
E, nic.
Przepraszam, nazwali pana panem Kondo Isami Kondo?
Zgadza się. Jestem dowódcą oddziału Shinsengumi, znany jako Isami Kondo.
Ale wspaniale!
Dziękujemy panu za pomoc!
E, e, proszę. To jest Isami Kondo. Ciekawe. <laughs> Nie bardzo mi się podoba. Muszę ruszyć w dalszą drogę. Ale uważajcie na siebie, tu jest niebezpiecznie. Pamiętajcie.
Dobrze!
Dowódca Shinsengumi jest taki super!
To prawda.
O!
O! Soji Okita! Prawie o nim zapomnieliśmy!
Zapytajmy pana Kondo, czy pozwoli nam się z nim spotkać!
Tam, skręcił za ten róg!
Tutaj go nie ma!
Nie mógł odejść zbyt daleko.
A ty kim jesteś?
Hm. Zwykłym obywatelem.
Isamim Kondo. Co?
Tryb kompresji.
Hej, co to za sztuczka? Doskonale.
Tryb komunikacji.
<laughs> Świetnie. Teraz dopiero zacznie się niezła zabawa.
Dlaczego nie jecie? To na mój koszt!
Już sam ten widok sprawił, że się najadłam.
To dobre!
No proszę, będą z ciebie ludzie. Chociaż w meczu wcale się nie popisałeś.
No, znawca się znalazł.
Powiedzcie, dlaczego Shinsengumi was gonili?
Po prostu mamy odmienne opinie.
My doskonale rozumiemy ich punkt widzenia, ale powinni choć raz pomyśleć o całym świecie.
Chcieli wam zrobić krzywdę z powodu różnicy w poglądach?
W tych czasach to całkiem normalne.
A czy wy się ich boicie?
Nie można zmienić świata, jeśli człowiek się boi.
Nie. Strach także ma swoją wartość. Uczy, że mamy tylko jedno życie.
Nie, nie. Ja mam wizję. I nie boję się żadnego ataku. A kiedy osiągnę cel, będę mógł ocalić wiele istnień. Ja to tak widzę.
A właściwie jaką wizję starasz się zrealizować?
Japonii. Chcę, aby się rozwinęła. Aby stała się nowoczesnym krajem.
Mówisz o takich światłych ideach.
Ale jakoś nie jest przekonujący.
Wszystko dobrze?
Tak, już tak.
Posterunek Shinsengumi.
W końcu go znaleźliśmy.
O co chodzi? Nie wchodzimy do środka?
A co jeśli zostaniemy zaatakowani?
Nie martwcie się, pan Kondo na pewno wytłumaczy im, że tak nie można.
To prawda.
Dobrze, no to w takim razie wchodzimy.
Ktoś nadchodzi. Zanark?
W ubraniu z epoki.
On coś knuje, tego się nie da ukryć.
Ryoma Sakamoto działa w porozumieniu z domeną Tosy.
Jak myślisz, czego się po nim spodziewać? Kim jesteś?
Ja znam ten strój!
Jestem zwykłym obywatelem, dowódcą Shinsengumi i samim Kondo. Nie kpij z naszego dowódcy! <laughs> Wiedziałem, że tak będzie.
Tryb kontroli umysłu.
Witaj, nasz wielki dowódco. <laughs> Od teraz pracujecie wyłącznie dla mnie, jasne?
Przepraszam, nie mogę dłużej leżeć.
Nie wstawaj. Proszę, musisz odpoczywać.
Nie mogę. Inaczej Ryoma Sakamoto wykorzysta to i obejmie władzę nad krajem.
A Sakamoto? Uważasz, że człowiek bez zaplecza zacznie rządzić całym krajem?
On to potrafi. To w końcu ten Ryoma Sakamoto.
Człowieku, co ty wyprawiasz?
Przepraszam, przepraszam. W końcu się najadłem. Aha. Wiecie, naprawdę fascynuje mnie to, że zwykłe kopanie kulki może was aż tak wciągnąć.
Oficjalnie to jest piłka do futbolu.
A tak, racja, futbol. Skąd to się wzięło? Przyszło z Ameryki? Czy może z Anglandii? A w ogóle gdzie się nauczyliście grać?
E, my...
<laughs> No to świetnie, że chcecie mnie tego nauczyć. Pomyślcie sobie, że to ziemia. Japonia to taki mały kraj. Jeśli nie urośniemy, to będziemy zawsze w tyle. Właśnie dlatego tak bardzo chcę poszerzać horyzonty i chcę sięgać dalej. Tylko wtedy Japonia rozkwitnie jako państwo.
Tak, Saitania.
Jesteśmy Shinsengumi!
Shinsengumi? Gdzie się ukrywa Ryoma Sakamoto? Gadajcie!
Tutaj jestem! Jestem zdziwiony, że tak szybko udało wam się mnie znaleźć. Gratulacje, Shinsengumi!
Więc to jest...
Ryoma Sakamoto?
Soji Okita to Shinsengumi, więc jakim cudem trafił do drużyny Zanarka? Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Mistrz miecza ery Shogunatu. To będzie wielowymiarowy futbol.